Haha, witam Was, kochani, w kolejnym odcinku PMV Norway Special. Dzisiaj jest piątek, 9 rano, poranna kawa. Namawiam Was serdecznie. Wasze zdrowie. Dzisiaj, kochani, sobie pozwoliłem zrobić krótki filmik, oczywiście na live'a, bez cięcia, zupełnie na spontanie, na temat Firefly. Stwierdziłem, że będzie to bardzo fajny dodatek do naszego ubioru motocyklowego. Jest to opaska, proszę Was, w różnych kolorach. Ja mam akurat czerwoną, do zakładania na piętę w obuwiu. I jest ona przeznaczona dla biegaczy, jest ona przeznaczona dla rowerzystów, więc stwierdziłem, że tak naprawdę dlaczego nie zrobić tego, nie przystosować tego do jazdy na motocyklu. Wiadomo, że widocznym trzeba być, więc myślę, że taka opaska po prostu wspomoże nasze bezpieczeństwo i będziemy troszeczkę bardziej widoczni. Spróbujemy ją wytargać z kartonika. Ona jest oczywiście na trytkach, ale zrobimy to na żywca, nie będziemy się jakoś specjalnie z tym wysilać. Ok, słuchajcie, opaska wygląda w ten sposób. Czy nam to nie spadnie? No wygląda, słuchajcie, na dosyć solidne, dosyć twardo działające. Myślę, że będzie to raczej dobrą rzeczą i poprawi nasze bezpieczeństwo, chociaż w jakimś małym stopniu. A jak wiadomo, każda poprawa bezpieczeństwa naszego, motocyklistów, jest dla nas niezmiernie istotna, bo wiąże się to z naszym zdrowiem i życiem, więc nie ma tutaj jakiegoś miejsca na to, żeby zupełnie zaniechać, a wręcz przeciwnie, dążyć do tego, żebyśmy byli bardziej widoczni, więc chodzi o to, żeby to poprawić. Jak świeci? Świeci w moim przypadku na czerwono. Jest to albo, może przyciemnię trochę światło, o, proszę Was, albo jest to czerwony kolor stały, albo czerwony pulsujący. I myślę, że po założeniu do tego oto wspaniałego bucisza, oczywiście na nodze to się inaczej będzie układać, O, proszę Was. Myślę, że jadąc na motocyklu, mając włączone powiedzmy stałe czerwone światło albo pulsujące, to już jak tam sobie ktoś wybierze, będziemy na pewno widoczni troszkę lepiej z szerokości. Takie jest moje zdanie i zobaczymy, jak to się sprawdzi. Co tutaj jeszcze jest ciekawego w tym, piszą, proszę Was, że światło stałe to jest 70 godzin, natomiast światło pulsujące to jest około 100 godzin na baterii i że jest to waterproof. No zobaczymy. A teraz specjalnie dla Was zagram Wam, myślę, że sambę może. <laughs> Będzie to wariacja na temat samby. Żebyście pamiętali, że jutro jest sobota, więc można byłoby do samby coś potańczyć, prawda? To tak z tego, co obiecałem i dla tych, którzy się domagali. Wszystkiego dobrego Wam życzę na weekend. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia następnym razie. Pamiętajcie o swoim bezpieczeństwie.